Maryja mówi, dziś chcę opowiedzieć Ci o poranku, jaki był doświadczeniem mojego życia i o porankach, które przeżyłaś, jeszcze przyjdzie Ci przeżyć. Kiedy otwierasz oczy, światło zagląda w Twoją twarz. Odpowiadaj z uśmiechem. To światło dane jest nie Twoim oczom, nie tylko Twoim oczom, ale i również Twojej duszy. Każdy nowy dzień jest nowym wezwaniem do miłowania Boga, bo jest wielkim darem od Stwórcy. W ciągu jednego dnia można dokonać tak wiele. Mówiąc dokonać tak wiele, mam na myśli tak wiele ofiarować Bogu dowodów wdzięczności i tak wiele przyczyniać się do ratowania dusz swoich braci i sióstr. Kiedy otwierasz oczy, uświadom sobie najpierw, kim jesteś i kim jest ten, który sprawił, że wstało świat, słońce, a twoje oczy się znowu otworzyły, mówi Matka Boża. Kim jesteś? A nie jestem tylko stworzeniem, bo kiedy przenoszę nasz umysł ku niemu, to pierwsza myśli, Panie, dziękuję, żem się obudził. Niech pierwsza twoja myśl przylgnie do Niego i wyrazi Mu swoją wdzięczność. Panie, dziękuję Ci, jeszcze żyję. Dziś moje oczy widzą. Znowu jesteś tak blisko, idę z Tobą. To takie przytulenie duszy. To jeszcze w pieleszach, rozumiecie? Jeszcze głowa jest w poduszce, a już te myśli wdzięczności śle. Oddaj pokłon, który cię Bogu, który cię stworzył, który cię odkupił, który pragnie zbawienia. Podziękuj Mu za kolejny dzień i proś Ducha Świętego, aby zechciał pokierować twoją duszą w tym dniu tak, aby przyniosła jak największą chwałę Bogu. Czyli znowu nasze odniesienie do pomocy nieba. Przyjmij ją na tyle, Na ile przyniesie, przyniesie ją na tyle, na ile wypełni wolę Bożą. Wtedy Matka Boża mówi, niech twoja modlitwa będzie krótka, ale niech będzie świadoma. Czyli schodzimy z łóżka, w piżamie, jeszcze połamani, na kolana, bo to nie pacierz, to jeszcze nie jest pacierz. I skarby parę odniesień, do minuty, nie dłużej, nie? Patrzysz na obraz, patrzysz na krzyż i mówisz, to co tuśmy rozmawiali, to jeszcze raz ponawiasz. Dopiero wtedy bierzemy się do toalety, ale nie do jedzenia czy do pracy. Nie mówię teraz o porannych pacierzach, ale tylko o akcie oddania hołdu Bogu tuż po przebudzeniu i złożeniu swojego kolejnego dnia i całego życia w ofierze Duchowi Świętemu, aby mógł posługiwać się duszą Twoją w realizowaniu Twojego planu zbawienia. Dopiero teraz, czyli po tym krótkiej modlitwie, tym odniesieniu, mówi Matka Boża, może pojawić się myśl o innych sprawach. Pamiętajcie jednak, aby Bóg był absolutnie pierwszy. Przed wszystkim i ponad wszystkim. I to jest, moi drodzy, bardzo istotne. Kiedy otwieracie oczy, Bóg już, jak czuła matka, pochyla się nad wami. Wasza modlitwa jest oddaniem pocałunku Bogu, który sprawia, że budzicie się każdego ranka. Starajcie się żyć świadomie. Nie zapominajcie, dlaczego żyjecie, kto dał wam życie i że nie jest to dar wieczny. Każdy z was obudzi się tylko określoną ilość razy, ani razu więcej. Nie zmarnujcie ani jednego poranka, bo ani jeden poranek nie będzie wam zwrócony. Od waszych poranków zależą wasze dni. To jest nieprawdopodobne, jak zanurzenie poranne w Bogu ma ogromny wpływ na charakter i na działanie naszego, nasze w ciągu dnia.
To pierwsze westchnienie ku Bogu i oddanie Mu władzy nad własnym życiem przywołuje działanie Ducha Świętego w życiu człowieka i owocuje boską asystencją Ducha Świętego w naszych codziennych sprawach, dzięki czemu wszystko, co zwykle, dzięki czemu wszystko, co zwykłe, staje się nadzwyczajną formą, nadzwyczajną ofiarą miłości. Chcę was nauczyć żyć na chwałę Bożą. Błogosławię was teraz, dzieci moje, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, kiedy więc obmyjecie się, następuje czas na poranny pacierz. Zasadniczo najczęściej po porannym pacierzu przychodzi, moi drodzy, zagadnienie posiłku. Więc jutro usłyszycie rozważanie Matki Bożej o odżywianiu się w Bogu.